Jest tam tych zaczepów multum, czuję je naprawdę podczas obijania. O, teraz coś złapałem i na haczyk bym to złapał na 100%, już bym był w zaczepie, nie? Jestem ciekaw, czy ja w ogóle dzisiaj Ole p***nięcie! Ole walnięcie, ja pierdzielę! Ej, to jest dobra ryba. Muszę ją przyciąć jeszcze 3 razy. Bo to jest offset, ale to jest bardzo dobra ryba. To jest bardzo dobra ryba. Ludziska. Walnięcie było niemiłosierne, nie? Ole, dobra ryba. Ja pierdolę, ale dobra, przepraszam, miałem nie przeklinać dzisiaj. Nie zepnij się, nie zepnij się, nie zepnij się, nie zepnij się. Nie zepnij się, nie zepnij się. Nie zepnij się. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. No, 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 no. Jest, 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 jest. O, ale dobra ryba. O, ale dobra ryba. Ucie Boga. I zobaczcie. <laughs> Mój wymysł. Bardzo dobra ryba. 64 cm sandacz. <laughs> Jeżeli to jest to, o czym myślę, czyli złowienie na te offsety, to jestem po prostu... <clears throat> Uczę się. O, dobra. 64 centymetry. Nara. No, czekaj, musisz na dyszkę. Super. Poszedł. Jestem w szoku, że to łowi ryby, nie? Masakra.